Przed obejrzeniem odcinka wciśnijcie na ekran, zastopujcie film i wciśnijcie po prawej stronie ten trybik, wciśnijcie jakość. No i idziecie na zaawansowane i wybierzcie to lub to. trzysta sześćdziesiąt tego nie polecam, więc albo pierwsze, albo drugie wciśnijcie, tak jak ja teraz drugie. No i możecie sobie wcisnąć play i oglądajcie dalej. Za-, polecam to wcisnąć, bo odcinek naprawdę wymaga jakości. Hej, siemano widzowie. Jak widzicie, jeżdżę sobie kładem moim. I dzisiaj są piękny dzień, więc może dzisiaj będzie odcinek z ładnych widoków. To, co mnie uspokaja, widzowie, to, co mnie relaksuje. Bo ja nie tylko jeżdżę kładem po to, by jeździć. Jeżdżę po to, żeby też, widzowie, się zrelaksować od tego zgiełku, odstresować się. I tutaj teraz macie, widzowie, będziecie mieli zaraz to, co teraz, tu gdzie teraz obecnie nagrywam ten odcinek. A to jak się skończy, zaraz nam wam, widzowie, też taką scenkę nagram, gdzie są piachy i, i co mnie tam na nich relaksuje. Więc widzowie, szykujcie się. I przepraszam was, widzowie, że ostatnio odcinków nie stawiam, ale wam to wynagrodzę. Dotarłem już na piachy, więc widzowie, zmieniam perspektywę i wam pokazuję. Tak się prezentują piachy, na razie z dołu, bo potem podjadę tam na górę, tam gdzie ten wjazd, bo tam jest moje ulubione miejsce. Tutaj potem widzę wszystkie całe piachy. Nie wiem, widzowie, bo specjalnie tak byłem cicho, czy słyszycie te ptaki? To jest piękne. Lubię tak sobie pojeździć kładem, pojeździć, usiąść i posłuchać tej ciszy, tych ptaków. Dobra, widzowie, jadę tam na górę. Bagi? Na piach? Wow. Zaraz tam gdzieś wyjadą. A tak się prezentuje mój punkt widokowy. Tylko trochę, kurde, do tyłu.
Jakbym trochę do tyłu, to byłoby elegancko, jak to mój kolega z praktyk mówi. Pozdrawiam cię. Nie będę mówił jego imienia, bo może nie chcę. A, no i oczywiście mój serdeczny, najlepszy kolega dał mi taki prezent do kluczyków. On tak się prezentuje. Dziękuję ci, ziom. Jesteś fajny gość. No i widzowie, mój kład po tuningu. No i ten. Buggy przejechało. Nie widziałem, bo tutaj same crossy kłady jeżdżą. <clears throat> Pierwszy raz spotykam. No i to jest mój ulubiony punkt, to miejsce. Widzowie, posłuchajcie tej ciszy tak chwilę. Jedzie coś. Wow, tam bączki są. Kurz. Ja to lepiej widzę, widzowie. Niestety. Czemu ta kamera, widzowie, nie działa jak prawdziwe oko ludzkie? O. E, nawet fajne bagi, tylko mnie nie stać. To drogie. O, muszę się przekręcić, bo oni tu mogą wyjechać. Bo tam można, widzowie, tędy pojechać. I tak, tutaj tędy można wyjechać. Albo tam dalej na piachy pojechać, ale ja tam na razie się nie kopię, bo muszę olej wymienić <laughs> w składzie. Bo już jest taki czarniutki, widzowie. Niestety. Jazda kosztuje. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie tego krótkiego odcinka. Może jeszcze, nie wiem, coś dodam, ale to wiem, że to będzie końcówka. Yy, subskrybujcie tam na dole, żeby zamiast czerwone stało się szare. No i też komentujcie, lajkujcie. Yy, I jeszcze raz przepraszam, że nie wstawiam filmów ostatnio, ale mam <laughs> trochę na głowie. Więc ja będę już pomału leciał do domu, więc cześć, widzowie.